Dzień dobry, właśnie skończyliśmy kurs rozwoju intuicji jasnowidzenia pierwszego stopnia i obiecałem podzielić się z Wami z tym, co tam się na naszym kursie działo. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo zaczęliśmy z ludźmi, którzy robili pierwsze kroki w tym kierunku i nie do końca wierzyli, że jest to możliwe nauczyć się widzenia zdalnego, telepatii czy też odczytu. I okazuje się, że wiele z tych osób osiągało właśnie rewelacyjne rezultaty. Na przykład ćwiczyliśmy metodę Stargate, która polega na tym, że na przykład do pudełka wkładamy jakiś przedmiot i grupa widzi tylko to pudełko i musi odczytać, co w tym pudełku jest, czym to, co tam jest, się charakteryzuje i e, określić jak najwięcej danych, odczuć co do tego, co tam jest. No i rezultaty były rzeczywiście rewelacyjne. W tej chwili nie będę Wam mówił o tym, co było, bo też chciałbym Was poprosić o to, żebyście odczytali i mi o tym napisali.